Ale tak mówi Słowo Boże, że co Bóg złączył, a nie ksiądz. Jakie rozwody? Kto daje rozwody? Bóg nie dał rozwodów. Jest separacja, że na jakiś czas się rozchodzą, bo po co mają się zabijać?
Tak.
Mają rozstać się, przemyśleć i wrócić.
No.
U Boga jeden dzień jak 1000 lat, także moja żona już 20 lat jak odeszła, wzięła dwóch synów i jak wróci, to ją przyjmę i też córkę jak mi przyniesie, też ją wychowamy, no.
Słuchaj, ja ci powiem szczerze, masz tutaj szczególnie bardzo złe zrozumienie.
Jak złe, powiedz, jak złe, no.
Weź otwórz księgę powtórzoną, czekaj, ja znajdę, siądę, ja mam kłopoty z oczami, bo mam 74 lata i muszę okulary ściągać i mam suche ręce i ciężko mi szukać, ale szukam powtórzonego prawa.
Nie słabi. Będzie
24 chyba rozdział z tego, co ja pamiętam.
Chyby nie ma, albo tak, albo nie.
Jeśli mężczyzna poślubi kobietę i zostanie jej mężem, lecz nie będzie jej darzył życzliwością, gdyż znalazł u niej coś należącego, napisze jej list rozwodowy.
Który werset czytasz? Który werset?
24 rozdział. Ale czytam to, co najważniejsze.
Ale który werset 24?
Od pierwszego do czwartego, ale czytam to, co najważniejsze, a ten drugi ją znienawidzi, wręczy jej list rozwodowy, usunie ją z domu, albo jeśli ten drugi mąż, który ją poślubił, umrze, nie będzie mógł pierwszy jej mąż, który ją odesłał, wziąć ją powtórnie za żonę jako skalanej. To bowiem budzi odrazę u Pana, a ty nie możesz dopuścić do takiej nieprawości w kraju, który ci daje w posiadanie Pan Bóg twój. Tak to ja rozumiem. Halo?
Ale to jest Stary Testament, a w Nowym jak jest? W Nowym coś przeczytaj na temat związków.
W związku jest takim, jeżeli opuści, Paweł pisze, niech opuszcza, nie są niewolniczo związani. A według tego prawa, bo ono też obowiązuje, bo pisma greckie, czyli Nowy Testament, tego dokładnie nie wyjaśniają, dlatego trzeba się posłużyć starym, jest wyraźnie powiedziane. Jeżeli wyszła za innego, tamten umrze, czy ją sprawi, jej pierwszy mąż nie wróci do niej, bo to jest obrzydliwość.
Ale mąż nie do niej ma wracać, tylko ona wróci do męża. To jest potężna różnica.
Ale to jest obrzydliwość.
Samarytanka miała 5 mężów, nie była obrzydliwa. Chrystus jej dał nadzieję, że jest królem, Mesjaszem.
Ale na ziemi mężowie umierali.
Bo nie wierzyli w Boga żywego, inne czasy były.
A to jest obrzydliwość z tego, co mówi powtórzonego prawa, jak ona do mnie wróci, czy ja do niej. Ja jej jest też argument, Paweł pisze. Chcę opuścić, opuściła mnie też ze
Chce wrócić, wróciła, no.
względu na to, że interesowałem się Pismem Świętym, też jej to się nie podobało. Ma innego męża, niech siedzi z nim, bo mu przysięgła drugi raz, złamała pierwszą przysięgę, przysięgła mu drugi raz.
A skąd wiesz, że mu przysięgła? Może na kartę rowerowe żyją.
Niech nie mają ślub. Niech im,
A kto dał im ślub, powiedz, kto im dał ślub?
nie wiem, co im dał ślubu, to mnie nie...
No to jak nie wiesz, to czemu wmawiasz sobie? Przecież ona odeszła, nie ma ślubu, bo to Bóg daje śluby, a nie jakiś ksiądz, jakaś religia nie może dać ślubu, to są sekty faryzeuszy.
Ale powiązanie jej i jego ze są małżeństwem.
A mają dzieci?
A jest nie. A jeżeli chodzi o Pana Boga i Jego prawę, muszą go szukać, on i ona, żeby im przebaczył to, co on zrobił swojej żonie, a ona mi.
No to ty jej wybaczysz, jak ona wróci, to jej wybaczysz i będziesz jak Syn Boży, że wybacz im Ojcze, nie wiedzą co czynią.
Niech go...
Chrystus to zrobił w stosunku do Żydów, znaczy do pogan, barbarzyńców Rzymian, a faryzeusze bluźnili przeciw duchowi prawdy. Nie przyjęli Syna Bożego.
Jest obrzydliwość, Bogdan. Dla mnie to jest obrzydliwość.
Ale to się nie wymydli, wykąpiesz ją we wannie, będzie jak nowa na drugi dzień.
Ona a drugiemu już.
No ale to się nie zużywa, nie? Przecież jakbyś tego nie używał, to dopiero się psuje. A jak ona tam, wiesz, czy coś nowego ci przyniesie, będzie doświadczona, mądra, możesz ją przyjąć, będzie mądra królowa.
Tworzysz, co ty tworzysz? Ty się...
No ja tworzę, Chrystus tworzy królestwo prawdy, miłości, sprawiedliwości. Kto idzie na Starym Testamencie, jest zasłona, kto czyta Mojżesza, do dzisiaj zasłona. W Chrystusie zasłona opada.
A co zrobisz z tym, że ja jej nie chcę według powtórzonego prawa, bo mam tak...
Bo masz nienawiść do niej, nienawidzisz swoją żonę, to jesteś mordercą. 1 Jana 3,15, Nowy Testament.
Bogdan, co ty tworzysz?
No Chrystus dał nam nowe przykazanie, miłujcie swych nieprzyjaciół, a ty własną żonę, co ci dzieci urodziła, nie szanujesz, nie miłujesz.
Wybacz.
Jak to jest? To jest druga połówka, to twoje ciało.
Szanuję, ale mam zrozumienie takie jako człowiek, mężczyzna, przyszły król i kapłan, że ona ma innego.
No to jak będziesz miał inne zrozumienie takie jak nie mężczyzna, ludzki człowiek, tylko z duchem Chrystusowym, to wybaczysz, bo Chrystus wybaczył i miłujcie swych nieprzyjaciół, a to jest twoja żona, która ci urodziła dzieci, które dał wam Chrystus, dzierżawę, i ona jako córka marnotrawna wróci i będzie królową twoją i dzieci książęta i wszystko będzie dobrze, co Bóg złączył. Chrystus tworzy nowe niebo, nową ziemię, gdzie będzie sprawiedliwość na ziemi będzie.
Co ty tworzysz, Bogdan, tutaj? Zmień temat. Jeszcze raz mi wyjaśnij te zlecenia, jeżeli może, z roku 1998.
No jak patrz, ile, które mamy tysiąclecie od Adama teraz? Znaczy od Jezusa. Pierwsze, drugie czy trzecie? No powiedz.
Od Adama mamy szóste.
A od Chrystusa jak się urodził w Betlejem, które mamy?
Drugie.
Drugie? Dlaczego drugie? Przecież mamy 2000 i żyjemy w trzecim tysiącleciu. To dlaczego drugie?
Nie. Nie, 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 nie. Dla mnie od Chrystusa, bo cztery według rodowodów, jak czytasz rodowody, ten zrodził tego, a ten zrodził tego, a ten zrodził tamtego, to wychodzi, że Adam został stworzony 426 przed naszą erą. Jak przyszedł Chrystus, to było 4000 lat i teraz jest 2000 lat około, bo dokładnie do daty się, do roku się nie wyliczy, 2000 lat Chrystusa i po Armagedonie zacznie się tysiącletnie królestwo naszego Pana i tych, co przeżyją Armagedon jako narod.
Ale dobrze, nie rozkręcaj się. Kiedy zacznie się Armagedon, powiedz.
Tego nie wiem.
No to nie mów jak nie wiesz, bo powiedziałeś 4000 jak się Jezus narodził. Tak powiedziałeś, bo to słyszeliśmy. I teraz 4000, u Boga jeden dzień jak 1000 lat, czyli 4 dni to 4000 lat. Chrystus się rodzi i nie było zerowego roku, bo tam był przesunięte, bo nie wiedzieli kiedy się urodził. Czyli 2000 się skończyło lat w 1998 roku. Weszliśmy w siódme tysiąclecie, czyli Chrystus zaczął swoje 1000 lat, czyli trzeci dzień i zmartwychwstanie duchowe, bo Chrystus zmartwychwstał trzeciego dnia. U Boga jeden dzień jak 1000 lat. Zbóżcie tą świątynię, a w 3 dni ją odbuduje. I Chrystus teraz buduje królestwo przez 1000 lat. Tak jak mówisz, szatan będzie wypuszczony za 1000 lat, bo naszych ojców pra, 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 tamtych będzie próbował. Ale teraz jak ty żonie wybaczysz, I Chrystus da ci ducha prawdy jako kapłaństwo, królestwo i w jego duchu prawdy, sprawiedliwości będziesz nieśmiertelny. Objawienie 20 rozdział, 6 werset, bo mamy przeżyć.
Bo ten temat żeśmy zamknęli. Ten temat żeśmy zamknęli. Ty zostajesz przy swoim zrozumieniu, a ja...
Ja przy Chrystusowym, wiesz, nie kombinuj tutaj, bo ja mam Chrystusa i jak ja coś źle mówię, to mnie napominaj, ale jak ja wiem, że Chrystus mi dużo rzeczy objawił, które wiem, że to są Chrystusowe, nie moje.
Dlatego ja się trzymam powtórzonego prawa 24.
Czyli Stary Testament cię uśmierci, bo jest teraz nowy i
Nie zakładne do dzisiaj, postałem ci swoje
nieaktualne, bo starego się nie miesza z nowym. Starych bukłaków nie wlewa się do...
natchnione, pożyteczne do nauczania. Paweł nie mówi o takich rzeczach, mówi, żona chce od wierzącego odejść, niech odchodzi, bo do pokoju powołał was Bóg. I nie ma
No ona wróci spokojem Chrystusa jako córka marnotrawna. Ty jej wybaczysz, jak Chrystus wybaczył Rzymianom i będziesz wtedy królem. Objawienie 5:10 i kapłanem będziemy królować i wybaczał będziesz innym, jak przyjdą z pokorą do ciebie, bo ty jako królewska rodzina błogosławiona przez Stwórcę nowych niebios, nowej ziemi, gdzie będzie na ziemi sprawiedliwość. Król nad królami, król Izraela to jest Chrystus. Mamy króla na Syjonie, Psalm 2:6. Bez Pana, którego tu rzucałeś.
tego męża, z którym ona teraz siedzi. Niech se siedzi, niech se układa.
A ty zazdrosny jesteś, przecież to się nie wymydli.
A co?
Zazdrosny jesteś, nie, to się nie wymydli przecież.
Co ty pleciesz? Jakie wymydlini? Tu ma być miłość.
No, że siedzi z mężem, jakim mężem? To przecież ona siedzi z chłopem, odeszła od ciebie, zaparła się jak Piotr, kogut zapieje, wróci, zapłacze, wybaczy się i będzie królestwo, będziesz królem, ona królową.
Tak, będę ojczymem, tak, a ja nie chcę być ojczymem.
Jakim ojczymem? Ona do ciebie wróci i będziesz królem, co Bóg złączył. Jako córka marnotrawna wróci do króla.
A jak będzie jakiego króla, ja taki król.
No ty masz być królem, ale bez żony nie będziesz królem. Jak jej wybaczysz, dopiero będziesz, bo Chrystus wybaczył swoim oprawcom.
Bogdan, wybacz za te słowa, wybacz, ale nie myślisz racjonalnie w tej chwili, upierasz się przy czymś, co nie ma potwierdzenia biblijnego.
W Nowym Testamencie ma miłujcie swych nieprzyjaciół, 1 Jana 3,15, jak masz nienawiść do żony, a ona by klękała, na kolanach klękła i chciałaby wrócić do ciebie, być swoją królową.
Ona